Zażyj tabletkę wyciszenia. Psalm 4, rozdział 5. Zadrżyjcie i nie grzeszcie, rozważcie na swych łożach i zamilknijcie. Moje kochane dziecko, czy kiedykolwiek ktoś powiedział ci, prześpij się z tym? Często jest to dobra rada. Czasami jesteś na coś tak zły, że nie potrafisz spojrzeć na to obiektywnie. Takie chwile nie są dobre na podejmowanie decyzji. Kiedy odczuwasz złość, możesz palnąć coś przykrego, a później myśleć, nie mogę uwierzyć, że to powiedziałem. Radzę ci, poczekaj. Kiedy jesteś wściekły, nie podejmuj żadnych działań. Gdy ktoś jednak upiera się, abyś wtedy podjął decyzję, powiedz mu, potrzebuję czasu na przemyślenie sprawy. Potem dam ci odpowiedź. Następnie wycisz się i módl się w tej sprawie. Zapytaj mnie, co o tym sądzę. Oddychaj głęboko, policz do 100. Zrób cokolwiek, co sprawi, że się uspokoisz. Tak, odczuwasz wiele emocji, ale nie musisz być ich niewolnikiem. Chcę, abyś to ty panował nad swoimi emocjami, a nie one nad tobą. Twój pokój. Bóg.